Czy twoja rodzinna tradycja też niemal zabiła twoją siostrę? W mojej rodzinie co roku w Wigilię odbywał się chory rytuał zwany „więzią krwi”. Siadaliśmy w kręgu, każdy z nas dostawał ten sam zardzewiały nóż, którym rozcinał sobie dłoń, a potem wszyscy ściskali te zakrwawione ręce, skandując hasło „Wspólny ból to siła”. Jakby to było coś pięknego, a nie brutalne dziedzictwo po dziadku, który wymyślił ten rytuał w więzieniu w latach 70. i przekonywał nas, że to gwarancja lojalności. Chociaż brzmiało bardziej jak przysięga gangu niż świąteczna tradycja. I właśnie tak to wyglądało. Nawet maluchy musiały się „wiązać”, bez wyjątków, bez litości. Ja w wieku 4 lat tak się darłam, że sąsiedzi wezwali policję, ale oczywiście wszyscy kłamali, że się przewróciłam na szkło, bo kto by uwierzył, że cała rodzina tnie dzieci nożem w Wigilię. A kiedy miałam 8 lat, wujek Marek niechcący wbił mi ostrze tak głęboko, że potrzebowałam szwów, ale do szpitala nie wolno było iść, więc ciocia po prostu owinęła mi rękę taśmą klejącą i powiedziała, żebym się nie mazgaiła. Potem była Elena. Miała 2 lata, kiedy dziadek ją trzymał i ciął, krzyczała: „Nie! Nie!” takim głosem, że do dziś mi się śni. Ale odmowa nie wchodziła w grę, bo wtedy czekało cię pobicie i naznaczenie przy nieprzytomności, jak mojego brata, który próbował uciec. Złapali go i z rozbitą twarzą też musiał się „związać”. A najgorsze było to, że wszyscy nosiliśmy te same blizny na dłoniach, jakbyśmy byli w sekcie, i kazali nam mówić, że to przez szkło. Ale nikt z nauczycieli czy lekarzy nie kupował tej bajki do końca. A kiedy Elena miała 7 lat i poprosiła mnie, żebym ją ochroniła, bo od przedszkola co grudzień miała ataki paniki, obiecałam, że zrobię wszystko, żeby tego uniknęła. Tylko że gdy nadszedł wieczór wigilijny, ojciec spojrzał na mnie tym pustym wzrokiem i powiedział: „To nas łączy, krew to rodzina”. A potem złapali Elenę, a ona zaczęła krzyczeć i błagać, więc zrobiłam coś, czego nikt się nie spodziewał. Wyrwałam dziadkowi nóż i z całej siły rozcięłam sobie dłoń, krew trysnęła, a ja wrzasnęłam: „Chcesz krwi? Masz!” I przez chwilę zapadła cisza jak w grobie. A potem ojciec tylko owinął mi rękę ręcznikiem i kazał wszystkim iść spać, mówiąc, że jutro się tym zajmiemy. Ale wiedziałam, że jutro będzie tylko powtórką, więc o 2 w nocy obudziłam Elenę, pomogłam jej przez okno i boso w śniegu pobiegłyśmy do pani Jadzi, sąsiadki, która kiedyś wezwała policję. Otworzyła w szlafroku, a ja zakrwawiona, Elena we łzach, trzęsłyśmy się z zimna, a ona tylko nas wciągnęła do środka i jak tylko usłyszała, co się dzieje, natychmiast zadzwoniła na policję, owinęła mi rękę i została z nami, aż przyjechali funkcjonariusze. Zabrali nas, zabezpieczyli nóż, obudzili moją rodzinę i rozpoczęli dochodzenie. A potem wszystko wyszło. Nasze zeznania, nasze blizny, nasze koszmary i błagania w każde Boże Narodzenie. Dziadek dostał 12 lat, ojciec 4, wujek 5, a my po raz pierwszy spędziłyśmy święta normalnie. Z piernikami, prezentami i filmami, bez noży, bez krzyków, bez więzi krwi.